Elo siemandero, ja Kolejowy, a dzisiaj zagramy w Polish Car Driving Halloween Event. Respimy piękna furę za sześć koła, taniej jak chleb X D. Mamy tutaj piękną czerwoną furę. Ej, patrzcie na to żółte auto w rowie. No, niezły koleżka, ale jakim cudem tam wylądował? Czajcie to? Jakby wycelował specjalnie, żeby zrobić sobie mini parking w krzakach. Co za akcja? Ej, widzicie to? Nasz koleżka zgubił furę, teraz zasuwa z buta, jakby nigdy auta na oczy nie widział. No i bierzemy do starczaka. Ja p***le, trasy mi się totalnie popieprzyły. Miałem jechać w stronę Sławna, a k***a skończyłem na tej D W dwieście pięć. Zamiast bliżej, to się, cholera, tylko oddalam. Nawet G P S już chyba nie ogarnia X D, co ja odpieprzam. I co ty, k***a, robisz, koleżko? Wyprzedzać ci się zachciało, czerwonego auta nie widzisz? Przecież jadę po lewej stronie, debilu, a przez ciebie musiałem, k***a, zjechać do rowu. Co za baran na drodze. Po ciężkiej przygodzie dojechaliśmy do celu, na szczęście cali zdrowi. Ej widzowie, patrzcie, co znalazłem. No ja p***le tym grzechem, nie mogę wjechać w auto. Easy ten parkour. Wysypały się klocki Lego, nie wierzę. X D kolejny deadnął. O kurcze, tutaj jakiś bogacz z radyjkiem, dobry panie.
Panie, co pan chce, niech pan wypierda.
Miły obywatel Polski, hehe.
Chcesz miodu, to mogę ci dać.
E dobra, na razie nie potrzeba. Za film dobijęcie dużo lajków, kolejne filmy w tym stylu, elo.